Samochody są przecież już.
Ja pier...
Patrz.
Samochód się jara.
Cały zobacz, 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 zobacz. Patrz.
O ja pierdolę.
No przez samochody wyskoczył.
Ale ja, ja pier to płonie.
No. Zobacz, samochody obok przez.
O kurwa. O ja nie gaszą to.
No, bo okna powylatywały. Tak lecą.
No to Jezu, ale to normalnie się jara na maksa, nie?
No, już. No zrobią, ja pierdolę. Przecież wybuch by mógł być.
No a to porządnie się jara.
Już te samochody obok, kurwa. Widziałeś, że tam ci pozabierali szybko. Widzieli, jak wylecieli z domu. Zabierali.
Masakra. O, już gaszą.
No chodzi o samochód tam co bliżej. To przecież zaczął się to jeden od drugiego. Wiesz, jakby to strzelało?
Hm. Możliwe.
No jak nie?
Jakby to się rozprzestrzeniło ten dym.
Dlatego przyjechała, dlatego przyjechali szybko, żeby to...
No dobrze, że przyjechali.
A gdzie ona stoi? Ta cię na środku? Nie.
Na środku. Na środku ulicy.
No, widzisz. Ja pierdolę. To się wystraszyłam. Ale to tak śmierdzi, to wszystko. Ja pierdolę. Mhm. A skąd ta ciężarówka? Się bałeś, nie? Bałeś się? No, zobacz. To nie ciężarówka.
Coś nieprawdopodobnego.
To nie ciężarówka, to jest ten.
To jest taki dostawczy.
No. A to oni będą otwierać, kurwa, czy oni są tak, czy nie?
Nie. Zgaszą, no i będzie trzeba przesłać pomoc jakąś, żeby ściągnąć to auto z tej drogi.
A to kto to zostawił? Się właściciel? Nie wiadomo.
Nie, może jechał, coś bumnęło w silniku i się zapaliło wszystko. Nie wiem.
Mhm. No też nie wiem, ale to jest, to jest strach pomyśleć, nie? No.